Drogi tato, zamilkłam na długi moment, zmieniając się przy tym po raz kolejny, odsuwając od siebie ludzi. Wiesz, po co piszę. Nie chcę milczeć i nie chcę być z tym sama. A mam wrażenie, że jesteś jedyną osobą, która widzi wszystko takim, jakim jest. Te ponad dwa lata od naszej ostatniej rozmowy było jednym wielkim koszmarem. Z mamą było tylko gorzej i gorzej, a ukochana mi osoba zdradziła mnie dwa razy, a moje głupie serce wybaczyło. Bolało. Czułam, jak serce pęka na tysiące kawałków, a nadal go kocham. Nie umiem znaleźć miejsca na kogoś innego. A mama? Jej nałóg doprowadził do tego, że jedynie sprawa w sądzie ją powstrzymała od niszczenia siebie. Ale nie zrozumiała za wiele. Nadal widzi winę we mnie i oskarża mnie za brak relacji między nami. A to było jej obowiązkiem jako rodzica mnie jej nauczyć. Nie przeprosiła za to, co do dziś jest moim koszmarem. Nawet nie żałuję i nawet nie usłyszałam najmniejszego dziękuję. I wiesz, co jest najlepsze? Ją też nadal kocham. Do tego stopnia, że oddałabym za nią swoje życie, gdybym było tylko trzeba. Dwie najważniejsze dla mnie osoby złamały mi serce i sprawiły, że wyzbyłam się uczuć. Chciałabym na moment odetchnąć i nie zamartwiać się dodatkowo dorosłym życiem. Poczuć się jak dziecko. W ogóle dowiedzieć się, jak to naprawdę jest nim być i poczuć smak szczęśliwego dzieciństwa. Jedynym niestety plusem, jaki mnie spotkał, to to, że nie muszę patrzeć, jak mama nadal się nie zmienia. Kłótnie są jedynie przez telefon i mogę w każdej chwili przestać słuchać absurdalnych kłamstw na mój temat wychodzących z jej ust.
A wiesz, tato, co było moim życzeniem podczas dmuchiwania świeczek w moje osiemnaste urodziny? Poczuć spokój. Nie jest idealnie, nadal cierpię, ale ten sposób ograniczenia jej obecności w moim życiu dał mi w pewien sposób ten wymarzony spokój. I chyba nie mam prawa oczekiwać więcej, bo dla mnie na pewno się nie zmieni i nie przeprosi. Ale jeśli i bez alkoholu potrafi być taka sama, jak i po nim, to znaczy, że to nie alkohol ją zmienił, a jedynie nasilał jej zachowania. Śmierć zabrała mi tatę. Nałogi zabrały mi mamę i mam wrażenie, to okropnie dziwne wrażenie, że z czasem zabiorą mi ją na zawsze. Nie miałam nawet jak świętować z nią Dnia Matki i nie miałam jak świętować z tobą Dnia Ojca. Ale życzę ci spokojnego życia po życiu. I mam nadzieję, że jesteś ze mnie w jakiś sposób dumny. A jeśli nie, to życzę ci, byś patrząc skąd i gdziekolwiek jesteś, mógł poczuć dumę. Boję się jedynie, że do mamy dotrze to wszystko odrobinę za późno i że moje serce po kolejnej trudnej miłości będzie składało się do kupy o wiele dłużej niż powinno. A jedyne, czego na ten moment, moment pragnę, to szczera miłość, w której cierpienie nie będzie mi znane. Mam nadzieję, że kiedyś zobaczysz mnie w białej sukni i moje szczęście będziesz czuł nawet ty, tato. <laughs> Nie jak teraz. Będziesz patrzył, jak rozpadnięta w środku próbuję trzymać całą siebie powierzchowną skorupą bez grama uczuć. Pamiętaj, że bardzo cię kocham i nadal się nie poddam w drodze do odnalezienia siebie. Twoja M.